To już czwarty dzień naszych vlogmasowych spotkań. Mam nadzieję, że dają wam coś, że sprawiają, że czujecie się coraz bardziej gotowi na ten ważny świąteczny czas. Dzisiaj chciałabym pomówić o magii liczb. 4.
4, 4.
Co myślicie na temat czwórki? Jaką energię wyczuwacie od tej cyfry? Ja nie czuję żadnej, ale może wy coś myślicie, czujecie na ten temat? Proszę napiszcie w komentarzach. Najlepiej napiszcie po 4 komentarze.
4.
Ale każdy ma być miły i każdy kolejny milszy od poprzedniego. Myślę, że to jest bardzo ważne. Nie wiem, czy też tak masz, ale ja na pewno miewam takie trudne noce, kiedy nie mogę zasnąć i scrolluję TikToka. I nagle pokazuje się ten jeden film. Jeżeli widzisz to o 3:30, to znak. To znak, że ta wiadomość jest właśnie dla ciebie. Myślę sobie wtedy, Jezu, może naprawdę? No i zaczynam oglądać, no przecież to oczywiste. Czy cokolwiek z tych rozważań i rozkmin wynika? No nie. Zwykle te przekazy są generyczne i zakładają to, że polubisz, zaobserwujesz i w ogóle to najlepiej udostępnisz filmik.
Widzisz liczbę 3? To nie przypadek, to wiadomość od wyższych sił. Jesteś prowadzony. Czy ostatnio widzisz liczbę 3? Na zegarku, na paragonie, w wiadomości. Może 3:33, może 333, może po prostu trójki wszędzie.
Ma to buźka uśmiechnięta albo 3-3 w kształt serca moje logo, huh? To moje logo.
To nie przypadek, to znak, to język, którym mówi do ciebie wszechświat.
Tak więc przykro mi, no ale nie są to autentyczne przekazy, bo wiecie, że to jest nieprawda, nie? Ale to nic, pomówmy o numerologii. Numerologia to przekonanie, że liczby mają głębsze, ukryte znaczenie. To nie tylko jakaś tam matematyczna wartość. To energia. Energia, która jest możliwa do zinterpretowania i zrozumienia. Są teorie, według których możemy przypisać litery do konkretnych cyfr. To z kolei sprawia, że jesteśmy w stanie obliczyć, jaką energię, jakie znaczenie niesie na przykład nasze imię i nazwisko. Możemy przeanalizować naszą datę urodzenia i będziemy wtedy wiedzieć, jaką jesteśmy cyfrą i to też pozwoli nam lepiej zrozumieć siebie. To tak naprawdę taki klasyczny efekt horoskopu. I pewnie jeżeli sobie sprawdzisz którąkolwiek z tych rzeczy, to bardzo dużo ci się sprawdzi. No bo jako ludzie mamy jednak tendencję do tego, żeby doszukiwać się wzorców nawet tam, gdzie autentycznie ich nie ma. No ale pozwala nam to nieco lepiej przyswajać świat, rozumieć świat i akceptować te zjawiska, które nas otaczają, które być może są dziełem kompletnego przypadku. No ale przecież nie chcemy się z tym pogodzić. Chcemy wierzyć, że to jednak znaczy coś więcej. No i taka numerologia może nam w tym pomóc. Niedawno na TikToku wyświetliła mi się pani, której twórczość głęboko mnie zainspirowała. Bo nie wiem, czy wiecie, ale sposób, w jaki się podpisujecie, może być dla was wspierający lub nie.
Naprawdę.
Przestałam się tak podpisywać, bo czułam, że ten podpis mnie nie wspiera. I dobrze czułam, dlatego że numerologicznie ten podpis dodawał mi frustracji, energii i kompletnie nie motywowało mnie ani do działania, ani do kończenia projektów. Dlatego zmieniłam swój podpis.
Ej, to ja już wszystko wiem, dobra. Bo wiesz, ja na przykład mam ogólnie taki problem praktycznie od zawsze, że bardzo trudno jest mi kończyć rzeczy. Zaczynać też jest mi bardzo trudno. To jest jakiś trop. To jest jakiś trop, dobra.
Zmieniłam swój podpis po konsultacji numerologicznej. Teraz czuję, że mój podpis wspiera moją pewność siebie. Jak przeliczycie sobie, to mój podstawowy podpis Olga Stępińska wibrował w piątce. I absolutnie wszyscy wiedzą, że piątka jako wibracja podpisu jest kompletnie niekorzystna.
O kurde, dobra. Ja tego nie wiedziałam, nie, no cholera. A co jak ja mam podpis w piątce? A ja nie umiem tego policzyć, ale może się nauczę. W końcu mogę skorzystać z konsultacji u pani Olgi.
Dlatego właśnie zrobiłam korektę numerologiczną i dodałam sobie literę N, po to, żeby mój podpis zaczął wibrować w jedynce. A podpis wibracji 1 dla numerologicznej dziewiątki jest wręcz wymarzony do tego, żeby pomagał jej budować naturalną pewność siebie. Więc ja z tego korzystam. Albo zamów swój portret numerologiczny, gdzie zrobimy Ci kalkulację podpisu, albo przyjdź do szkoły numerologii i naucz się to robić samodzielnie.
No i wszystko jasne. Wystarczy zmienić sposób, w jaki się podpisujesz i już będziesz kończyć projekty i będziesz super pewny, pewna siebie i wszystko będzie świetnie. Wow. Nie no, naprawdę, muszę przyznać, że to mnie rozwaliło. Widziałam już sporo, ale jeszcze motywu, że sposób, w jaki się podpisujesz, nawet to, nawet taka pierdoła, tak bardzo może wpływać na twoje życie, no tego jeszcze nie grali. Ale jak widać, sporo jeszcze przede mną. I ogólnie wszystko spoko, uważam, że to może być naprawdę dobra zabawa. Podobnie jak wróżenie, tarot, horoskopy i wszystko inne w tym stylu. Ale ja niestety jak zwykle będę niszczycielem dobrej zabawy, przepraszam, muszę, po prostu muszę. Zawsze myślę sobie o tym, że niestety, ale takie TikToki oglądają wszyscy. Oglądają też osoby, które być może mają skłonność do pewnych zaburzeń i mogą to wszystko wziąć zdecydowanie zbyt na poważnie. I ja wiem, że też nie chodzi o to, żeby teraz ocenzurować internet i powiedzieć, że taka pani nie ma prawa sobie czegoś tam tworzyć. No może można byłoby to rozważyć. <laughs> Bo zawsze się zastanawiam nad tym, że wiecie, ktoś bierze kasę za tą pseudowiedzę i to jakoś...
Och, to mnie jakoś przeraża, no bo zastanawiam się wtedy, kto korzysta z tego typu szkół i kto wkręca się w tego typu tematy. No raczej nie osoby, które są w jakimś najlepszym momencie życia i raczej nie osoby, które są jakoś super stabilne. No bo wiecie, że to naprawdę nie działa. <laughs> Rozumiecie to, prawda? Ale mniejsza. Myślę sobie o osobach, które być może są właśnie w trudniejszym okresie życia, które może są na przykład niezdiagnozowane, a mają skłonność na przykład do psychoz, nie? No i taka osoba, jeżeli wkręci się w te numerki, może nigdy z nich nie wyjść. I to nie jest zbyt fajna sprawa. Dlatego mimo, że dla większości z nas to może być po prostu coś zabawnego, śmiesznego, fajnego, to myślę sobie, że trzeba uważać. O, trzeba uważać. I takie mądre stwierdzenie z mojej strony, proszę bardzo. Tak właśnie mogę ci poradzić. Proszę bardzo. Ciocia doma. No. Trzeba uważać. Ale powiedziałam mądrze, naprawdę, no szok po prostu. No ale naprawdę tak jest. Także jeżeli przy wigilijnym stole twoja ciocia zaczyna opowiadać o energii liczb,
Super, fajnie, dobrze wiedzieć.
zaczyna mówić o tym, że twój podpis być może nie jest wspierający, to poklep ją po plecach i obserwuj. Może to tylko zabawa, a może właśnie wydała 10 tysięcy na szkołę numerologii, no i może trochę szkoda, nie? Chociaż pewnie jak jej to powiesz, to to i tak nic nie da. To nigdy nic nie daje. No nic. Pewnie tak psuję zabawę, bo mój podpis mnie nie wspiera. Życie. Do zobaczenia jutro.